Witamy w świecie Daci. Nazywam się Mariusz Rataj i z drugiej strony obiektywu Maciej Kukiełka. Jesteśmy doradcami handlowymi w firmie Carrara, autoryzowanym w salonie sprzedaży Dacia z Lublina. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Dacia Logan. Zapraszam do oglądania. Oto ona, Dacia Logan. Mały sedan w wersji wyposażenia, wyposażenia Open z silnikiem jeden zero siedemdziesiąt pięć koni. Małe auto o długości cztery trzydzieści sześć, ale z dużym bagażnikiem pięćset dziesięć decymetrów sześciennych. Proszę zwrócić uwagę na bardzo ładne światła tylne, na pewno będą zwracały na siebie uwagę na ulicy. W połączeniu z przednimi światami, światłami do jazdy dziennej w technologii L E D sprawia, że to auto naprawdę się podoba. Mocną stroną tego egzemplarza jest silnik jeden zero siedemdziesiąt pięć koni S C E bez turbiny. Wydawałoby się, że siedemdziesiąt pięć koni nie jest to dużo, ale w tej konstrukcji nadwozia bardziej nastawiamy się na ekonomię jazdy. Średnie spalanie na poziomie pięć i pół litra czyni go naprawdę bardzo ekonomiczną jednostką. Zobaczmy pod silnik, do silnika. Proszę zwrócić uwagę na ładnie podnoszącą się klapę silnika na siłowniku w marce budżetowej. Silnik konstrukcji Renault i Nissan. Cechą charakterystyczną Dacii jest prostota. Również to znajdziemy w Daci Logan. Brak ekstrawaganckiej stylistyki, ale za to wszystko jest pod ręką. Nie szukamy opcji wyposażenia, bo wszystko intuicyjnie jesteśmy w stanie znaleźć. Sterowanie światłami, wycieraczki, pod prawą dłonią joystick do sterowania radiem, radio standardowe z bluetoothem i zestawem głośno mówiącym. Możemy rozmawiać przez telefon. Sterowanie nawiewami z klimatyzacją. A teraz oferta. Samochód z silnikiem benzynowym jeden zero w wersji Open posiada w standardzie centralny zamek z pilotem, elektryczne szyby w drzwiach przednich, radio z bluetoothem z zestawem głośno mówiącym, oczywiście standardowe wyposażenie, tak jak A B S, E S P, wspomaganie kierownicy, cztery poduszki powietrzne. Do wersji tej dodaliśmy lakier metalizowany, dodaliśmy klimatyzację, dodaliśmy regulację wysokości fotela kierowcy oraz regulację kolumny kierownicy. W takiej specyfikacji katalogowo samochód kosztuje czterdzieści tysięcy trzysta złotych. My oczywiście dajemy lepsze ceny, robimy własne wyprzedaże. Jesteśmy w stanie sprzedać to auto za trzydzieści osiem tysięcy dziewięćset złotych.
I z tym sposobem dobiegliśmy do końca prezentacji. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tą ofertą. Mam nadzieję, że podobają Wam się nasze filmy na YouTubie. Prosiłbym o lajki, prosiłbym o subskrypcję. Jeżeli macie do nas jakieś pytania, zapraszam, proszę dzwońcie do nas, mailujcie. Dane kontaktowe znajdziecie na stronie. Życzę zdrowia.